Cześć, z tej strony Okonik, witam was wszystkich w moim pierwszym odcinku League of Legends. Jak tutaj mogliście już pewnie zauważyć, zaczęliśmy od mida, mianowicie idę Zedem. Moim oponentem jest, tak jak widzicie, też Zed. Będzie ciekawie, szczególnie że ten Zed ma 600 tysięcy maestrii i 200 level. Ja mam 100 level, 200 tysięcy maestrii, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Trzeba być dobrej myśli. Jest to mój pierwszy odcinek na kanale, wcześniej trochę nagrywałem, ale na Twitchu. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że ciepło przyjmiecie ten film i osoby, które go w ogóle zobaczą, zostawią chociaż lajka. Dobra, bierzemy pierwsze Q, standardowo.
Co zrobili?
I rura na mida. <laughs> Mam nadzieję, że mnie chociaż trochę dobrze słychać. Tutaj postaram się
Witaj w Summoner's Rift.
trochę przyciszyć grę, żeby przyciszenie muzyki powinno wystarczyć.
Mylą ewolucję ze To będzie ich upadkiem.
No to lecimy. Mamy na bocie Samirę Blitzcranka, na topie mamy Riven. Ja objąłem mida, a w dżungli mamy Shaco. Myślę, że ta gra pójdzie dobrze, <laughs> chociaż no nie wiem, tak jak mówiłem.
Pojawiły się stwory.
Gram na Zeda i to dość dobrego, myślę.
Podbijają planety, my zaś oświecamy.
W sumie to do tej pory jeszcze nie widziałem w grze tego Zeda z psychooperacji. Ciekawy jestem, jak on wygląda. Dobra, cofajcie się. Nie ma sensu. O.
Tradycja uciesza słaby.
Dobra. Czemu oni się tak chcą bić tutaj, no? Ja nie mam pojęcia. Dobra, lecimy. Ładnie wyrwał. Ja też. <clears throat> Ładnie wyrwałem. Nie ma co.
Zakończmy twoje istnienie.
Noż kurde. Fajny ten Zed, fajny. No, blisko było. Blisko. Dobra. Ładnie, ładnie. Dobra, wyrwał. O, przetyp, co zrobił.
Dobra, sfleszował. Sfleszował. Teraz będzie można coś... Teraz to w ogóle trzeba będzie uważać. Chyba nie zginę. No! Mało brakowało.
Nie wrócimy.
Cofam się. Dobra, co kupimy? Mieczyk. O. O. Dobra, nie będę jej nawet tutaj tryhardował. Oj, matko. Co on ma? O! No on już ma to.
Podziwiajcie kulminację stworzenia.
No i teraz ma nade mną pewną przewagę. On ma tam 10 punktów destrukcji chyba. Z tego przedmiotu. Dobra.
Pociąłem cię na
Trzeba uważać, bo on jest naprawdę dobry.
Przeciwnik pokonany.
Otaczają nas proste formy. Woda się równością i
O! <laughs> Haha! Chciałabyś! O dobra, on ma ulta, trzeba będzie uważać. No on mi teraz nie da podejść do tej farmy. Dobra. Jeszcze 5 sekund. Spróbuję go zabić, bo będę miał Ignite'a.
Nasze ostrza.
O, teraz to już mam ulta nawet. Dobra, on się tego nie spodziewa. Zaraz na niego wbiję. Sekunda, spróbuję go wyczuć. On też głupi nie jest.
Słabeuszu. Już nie żyjesz.
Ech. No dobry jest, co tu dużo mówić.
Żałosny ścierwo.
Tylko skąd on miał Ignite'a już?
Zwycięstwo.
A, no i dobrze. Dobra.
Kupię teraz to, co on. O i w sumie... Nie, butów nie, jeszcze to. Dobra, jeszcze długi miecz. Trzy poty, lecimy.
Jesteś tego tak potrzebuję.
Dobry jest, wyczuł mnie. Ech, dobra. Sobie radzi Riven na topie. O. I pist. Dobrze, o. Będzie? Będzie frag? Nie, będzie fraga. Na bocie. W ogóle ja byłem przekonany, że Shaco jest w dżungli.
Jeżeli chcą
Przeciwnik pokonany.
A, my nie mamy dżunglera. O, SS-y.
ograniczeniami,
Zeda nie ma długo. Wrócił. I od razu pół HP wyrwał.
pokażemy wszechświatowi jego prawdziwy potencjał. Będą się nas bać.
Tu. Dobra.
Słabi pragną iluzji równowagi, godni narzucają prawdziwą harmonię.
Ile on ma farmy? Z 36. To ja mam przewagę nad nim i to taką dużą. Fajnie, fajnie. O, to przewidział. Nie wiem, czy będzie mnie próbował atakować. Dobra. Ładnie.
Wytępić słabych.
Ładnie. Dobra. Cyk. Jak on ma Ignite'a, to ja też. A! A.
Żałosna forma życia.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ajajaj. On jest o tyle dobry, że on przewiduje często moje ruchy. Nie no, Riven, nie ma sensu.
Wiedzą zbawienie.
On ma ulta. Kurde.
Żałosne stworzenie.
<laughs> Ale się wymietliśmy. <laughs>
Pokonany.
Dobry jest.
Koniec serii.
<laughs> O, Riven go dojechała, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Co my... <clears throat> Dobra, on ma 2-2. Ma mniej farmy ode mnie. 20 razy 13. No, powiedzmy, że jesteśmy na równym levelu, on ma jednego killa więcej, ale ja mam asystę i więcej farmy. On ma 8 level. Te same runy. Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jakby tutaj ktoś nie wiedział, to moja ranga Silver 1. Level mam 107, ale myślę, że jestem troszeczkę ponad tej dywizji, bo gram od 2013 z tą różnicą, że miałem długą przerwę. O, idę.
Sojusznik pokonany.
A, no i Z zgarnął kolejnego fraga.
Nasze ostrza pożądają bitwy.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
A.
Nie dostrzegamy.
Niestety. Niestety.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Każde życie kiedyś się kończy.
Ten Z chyba dużo ryzykuje.
Dajemy ci wybór. Zgiń teraz albo zgiń.
Poczekam, aż podejdzie.
Nas żywotą. Jesteśmy czymś więcej. Jesteśmy życiem nad życiem.
O matko, co ja zrobiłem?
Koniec serii.
I double kill.
Koniec serii.
Ładnie, fajnie, to mi się podobało.
Sojusznik pokonany.
Jestem teraz z nim, jestem nawet ponad. Teraz mam przewagę nad nim.
Zniszczono twoją wieżę.
A jedziemy, jedziemy.
Cóż za słabość. Twoja pewność mnie zadziwia.
Dobra.
Zniszczono twoją wieżę.
Hop. Oj, proszę, nawet dostałem double buffa od Vi. Fajnie. Będę się szybciej regenerował.
Koniec serii.
Dobra. Uciekam. A! Dobra, dobra, jest, udało się. O! To jeszcze tego Wladimira. Dobra, dobra. No i super. Co to jest? Okej. <laughs> Mhm. Samira. Jakie staty ma Samira? 6-6. Dobra, Riven ma 4-0.
Twoje ciało zostanie złamane. Zedem.
Dobra. Jednego fraga wziąłem.
Przetrwają tylko najsilniejsi.
Hop.
Stale rośniemy w siłę pod żywymi gwiazdami.
O, ten Z Mastery to ma bardzo wysoko. No, 500 ponad tysięcy punktów to jest.
Bądźmy dobrzy.
O kurde. Było blisko.
Nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany. Dominacja. Koniec.
No, bardzo dobrze.
Sojusznik pokonany.
Mnie ten Z tu znajdzie, to jestem w dupie. O.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A, blisko. Czekaj. A. Dobra, puszujcie. Dobra. Z się zultował, ale zdeda. A nie, przeżył.
Sojusznik pokonany.
Dobra.
Uwolnienia.
Jestem początkiem. Udało ci się zabić wroga.
Dobra.
Dwa trupy.
Oj. Dobra, ten nie żyje. Oj, Wladimir biegnie.
Sojusznik pokonany.
Dobra, udało się, Riven uratowała. Ale on klepie.
Sojusznik pokonany.
Zły item kupiłem, ale to zaraz... <laughs> Zaraz to naprostuję.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca.
Dobra, Z nie żyje.
Koniec serii.
A,
Sojusznik pokonany.
niestety.
Koniec serii.
Nie mam na niego za dużych szans.
Przeciwnik pokonany.
A, już go zabili. Jezu. On ma za duży damage. Leczy się jak głupi. Dobra. To jest...
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Dobra, gonimy teraz tą Leonę.
Koniec serii.
Cóż za kruchość, cóż za słabość. Nie ma miejsca na słabych.
Leona, nie masz ze mną szans. Chociaż ona ma duży...
Koniec serii.
O proszę, ona nawet serię miała. To już kurde, tego killa mogła sobie wziąć ta Riven, bo jej by się bardziej przydało.
Koniec serii.
Dobrze.
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ach. Tego Wladimira trzeba fokusować. Dobrze.
Pokonany.
Bardzo dobrze.
Udało ci się zabić wroga. Wróćcie jest pustoszenie.
No co ja mogę zrobić? Twojego cienia.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik nie do powstrzymania.
Aj.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twój inhibitor. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik jest zniszczony. Sojusznik pokonany.
GG.
Pokonany.
O matko.
Przeciwnik jest legendą.
Dobra.
Koniec.
No to cóż, gra była w miarę wyrównana, ale nas pokonali, no co tu dużo mówić. Dobra, to by było na tyle z mojego pierwszego odcinka na YouTubie. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało. Jeżeli tak, no to oczywiście zostawcie lajka i suba. No a ja się z wami na razie żegnam. No i do zobaczenia w kolejnym. Cześć.